Przedstawiam od razu naszego pierwszego gościa. Na łączach z nami ksiądz profesor Alfred Wierzbicki, etyk i teolog. Dzień dobry, witam księdza serdecznie.
Dzień dobry, witam panią redaktor, kłaniam się państwu.
Zacznijmy od tego, co wydarzyło się wczoraj i co dziś jest szeroko komentowane. Jasna Góra, uroczystość kościelna w ramach pielgrzymki rodziny Radia Maryja. Ojciec Tadeusz Rydzyk, ale też biskupi, arcybiskup Jędraszewski, a razem z nimi, ramię w ramię, Jarosław Kaczyński, Jacek Sasin, Mariusz Błaszczak, Zbigniew Ziobro. Czy zdaniem księdza Jasna Góra i taka religijna okoliczność to jest miejsce, w którym partia może agitować?
Patrząc z punktu widzenia religijnego, to jest to wydarzenie ogromnie gorszące. Jest to po prostu religijny skandal. Co więcej, czy co gorsza, jest to wbrew temu, co sami biskupi deklarowali, że w nadchodzącej kampanii wyborczej, której zresztą jeszcze nie ma, ale już jest jakaś prekampania, że Kościół, przestrzeń kościelna, ludzie Kościoła, w tym hierarchowie, media kościelne nie będą angażować się w kampanię. No to, co mieliśmy, z czym mieliśmy do czynienia wczoraj, było po prostu złamaniem tego przyrzeczenia. I bardzo mnie to smuci, ponieważ wiarygodność mojego Kościoła, z którym się głęboko utożsamiam, jest bardzo niska, a tego typu właśnie igranie ze słowem, niedotrzymywanie słowa bardzo szkodzi Kościołowi. Ja nie wiem, czy to pomoże PiSowi, ale Kościołowi na pewno bardzo to szkodzi.
Stanowisko episkopatu, które ksiądz profesor wspomniał, brzmi dokładnie tak. Kościół nie jest po stronie prawicy, lewicy, ani po stronie centrum, ponieważ Kościół ma swoją własną stronę. Kościół winien stać po stronie Bożej, tak mówił arcybiskup Stanisław Gądecki. Mówił i tyle, kropka. Słowa i działania rozmijają się zdecydowanie.
Zdecydowanie się rozmijają. Żal, że właśnie to dzieje się na Jasnej Górze, bo stamtąd płyną wzorce do parafii. Nawet jeśli może jakiś ksiądz wziął sobie do serca ten apel biskupów sprzed kilku tygodni, to teraz widząc te obrazki z Jasnej Góry będzie czuł się w jakiś sposób zachęcony. Oczywiście nie cały Kościół się angażuje w politykę, ale jest ta właśnie część radiomaryjna, która zawsze uprawiała politykę. Tym bardziej jest to dziwne, że Jarosław Kaczyński tak chętnie występuje z rządem Morawieckiego i tańczą na pielgrzymce Radia Maryja, a przecież nie kto inny, tylko Jarosław Kaczyński posądzał ojca dyrektora o to, że jest ruskim agentem. Są słowa, które warto przypominać, które głosił w latach dziewięćdziesiątych Jarosław Kaczyński, a także inne słowa pana prezesa, że partie typu Z H N, które są głęboko powiązane z hierarchią Kościoła, są najkrótszą drogą do laicyzacji Kościoła. No i kto tu jest odpowiedzialny za laicyzację w Polsce? Oczywiście jest wiele czynników. Ja jestem daleki od tego, żeby zjawisko tak poważne jak laicyzacja i słabnięcie chrześcijaństwa w Polsce wyjaśniać jedną przyczyną, ale niewątpliwie biskupi w pierwszym szeregu, no i obecnie rządząca partia są odpowiedzialne za głęboką y, laicyzację w Polsce. Młodzi ludzie nie chcą po prostu tej wizji Kościoła.
Zaraz o niej, zaraz o niej porozmawiamy dodatkowo. To prawda yy, i tendencja jest oczywista, im bardziej lewicowe poglądy, tym większe oczekiwanie, że Kościół będzie odrębny, oddzielony, rozłączny od polityki bieżącej. Ale wspomniał ksiądz profesor o czymś, mam wrażenie, bardzo istotnym, o tym, że z Jasnej Góry idzie przykład. I teraz tak, kiedy ja osobiście słucham wystąpień arcybiskupa Jędraszewskiego czy ojca Rydzyka, to właściwie spodziewam się, że padną co najmniej kontrowersyjne słowa, że ktoś zostanie obrażony albo że któryś z panów wskaże jedynie słuszną polityczną siłę. Pytanie, czy oni mówią w imieniu wszystkich księży, to znaczy co z tym przykładem, który, jak ksiądz profesor mówi, idzie z Jasnej Góry, zrobią, nie chcę w pejoratywnym sensie używać tego słowa, ale szeregowi księża gdzieś na poszczególnych parafiach, na peryferiach Polski. Czy oni przy takiej narracji hierarchów i władzy jednocześnie mają szansę być niezależnymi duchownymi?
Tego nie wiem, co zrobią inni księża. Ja już powiedziałem, że mnie bardzo oburza, no ale oczywiście mój głos nie ma tu większego znaczenia. Jestem skromnym, szeregowym księdzem, zresztą zagrożonym niedawno wydanym dekretem episkopatu. Nawet nie wiem, czy w mediach wolno mi się z całą swobodą wypowiadać, bo i takie sankcje mogę ponosić, no ale sumienie i odpowiedzialność zarówno za Kościół, jak i za Polskę nie pozwala mi milczeć i chciałbym, aby było jak najwięcej nas, którzy jednak odcinamy się od tego.
Mhm.
Ale liczyłbym przede wszystkim na czcigodnych księży biskupów. Jeśli raz wydali takie oświadczenie, że w kampanii wyborczej nie uczestniczymy, to Po, powinien być jakiś głos, co najmniej upomnienie dla ojca Rydzyka, który zresztą no, głupstwa wygadywał na Jasnej Górze, który widzi wojnę nie tam, gdzie ona jest. W ogóle po cóż nam ty, tyle wrogów? Więc ja liczyłbym przede wszystkim na głos biskupów. Niech biskupi mają odwagę krytykować swoich kolegów, którzy tak bardzo nam wszystkim szkodzą.
W polskiej konstytucji relację państwo-kościół opisuje artykuł dwudziesty piąty. W tym artykule czytamy między innymi, że władze publiczne w Rzeczpospolitej Polskiej zachowują bezstronność w sprawach przekonań politycznych, światopoglądowych i filozoficznych, zapewniając swobodę ich wyrażania w życiu publicznym. I teraz, gdzie tu bezstronność, skoro władza premiuje jedynie słuszne poglądy? No i gdzie tu y, swoboda wyrażania w życiu publicznym? Tu chociażby przykład księdza profesora, gdzie na KUL-u nie było miejsca na tok myślenia i działania naukowe księdza.
Tak, już zostawiam tę moją smutną historię z Kulem, jakkolwiek no, ona jest świadectwem głębokiego kryzysu Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego.
Mhm.
Powiedziałbym więcej, kryzysu Kościoła w Polsce, bo nikt poza szeregowymi księżmi, poza intelektualistami z wielu uczelni nie stanął w mojej obronie. Nie było głosu żadnego biskupa. Nawet nie chodziłoby o moją własną obronę, mnie jako mnie, tylko pewnych zasad, że na uniwersytecie nie represjonuje się za wyrażane poglądy i że uniwersytet jest także miejscem, gdzie można wyrażać krytykę Kościoła, ale to zostawmy. Natomiast w tym punkcie, w którym obecnie jesteśmy, ja myślę, że rzeczywiście trzeba bronić dobra wspólnego, a nie partyjności, bo stronniczość to jest właśnie partyjność i nie można się tak wprost angażować w walkę polityczną. Ja oczywiście też wypowiadam w tej chwili pewne poglądy polityczne, dlatego że jestem zaniepokojony narastającym autorytaryzmem, ale to tylko dlatego, że demokracja i chrześcijaństwo są głęboko wspólne, spójne. No oczywiście korzystam też w tej chwili z przestrzeni publicznej, ale nawet nie poddaję krytyce rządzącej władzy, poddaję krytyce moje środowisko kościelne i tę destrukcję, którą wprowadza właśnie środowisko ojca Tadeusza Rydzyka. Przyjrzałem się tyle, na ile można było twarzom. To bardzo smutni ludzie, już wystraszeni. I po co ich jeszcze ma straszyć arcybiskup Jędraszewski i yy, ojciec Tadeusz? Naprawdę bardzo mi żal tych ludzi, których się tak instrumentalnie, tak nie po chrześcijańsku traktuje, których się napełnia lękiem przed urojonymi zjawiskami.
Opozycja, zwłaszcza ta lewicowa, stawia tutaj tezę o umowie barterowej, dosłownie umowa barterowa. To znaczy księża w polskich kościołach mówią wiernym, na kogo ci mają głosować, a wdzieczna partia rządząca mniej lub bardziej po cichu ładuje w kościół pieniądze. Te pieniądze odgrywają, to chyba bezapelacyjnie, dużą rolę, bo też przypominam sobie, jeszcze raz wró- wrócę do tego, co spotkało księdza na K U L-u, bo ksiądz profesor opowiadał wtedy, że faktycznie środki finansowe od ministra Czarnka pozwalają rozwijać uczelnie, ale z drugiej strony też prowadzą no, do takiej intelektualnej mm, degrengolady. Więc może szerzej pieniądze i władza demoralizują również Kościół.
No, pieniądze nie powinny być pierwszą rzeczą w Kościele. Oczywiście pieniądze są potrzebne także Kościołowi, jak każdej instytucji, ale pierwszym zadaniem Kościoła jest ewangelizacja, łączenie ludzi, budowanie mostów i temu na pewno nie służy polityczność. Bardzo mi się podoba to, co zostało w tym oświadczeniu biskupów powiedziane, że Kościół nie jest ani po prawej, ani po lewej stronie, jest po Bożej stronie. Ja bym nawet Pana Boga tak bardzo w to nie mieszał. Wystarczyłoby powiedzieć, Kościół jest po stronie ludzi, w imię Boga. No, ale nie <laughs> będę korygował tego oświadczenia. Natomiast skoro już mowa o, jaki, o jakiejś kalkulacji, na pewno no, część ludzi Kościoła liczy na pieniądze od rządzącej partii, to ja radziłbym przeprowadzić inną kalkulację. A co będzie właśnie, jak tych pieniędzy zabraknie? Ja wiem, że to może napędzać ludzi do urny i jeszcze księży bardziej zapalać do uczestniczenia w kampanii wyborczej. Ale czy możemy sobie wyobrazić Kościół, który nie jest już kościołem masowym, który nie ma już wielkich zasobów finansowych, ale jest kościołem świadectwa ewangelicznego? I może bardziej warto tak kalkulować, powiedziałbym po Bożemu, a nie w kategoriach kalkulacji czysto politycznej. Mamy naprawdę wiele rzeczy do przemyślenia. I jeszcze raz powtarzam, że ja naprawdę oczekuję głosu najważniejszych autorytetów w Polsce, biskupów, w sprawie właśnie tego, co się wydarzyło wczoraj na Jasnej Górze, a co rozleje się niestety po całej Polsce.
Można odnieść wrażenie, że w tym wszystkim jest pewien dysonans, no bo z jednej strony mówimy o Kościele, który z roku na rok, żeby nie powiedzieć z miesiąca na miesiąc, traci wiernych, istnieje zjawisko laicyzacji wspominane już przez księdza, ale z drugiej strony to jest taki czas, w którym jak chyba jeszcze nigdy ten głos Kościoła sygnowany przez rządzących nie był aż tak mocno obecny w debacie publicznej.
No, to jest poniekąd zrozumiałe, że kampania polityczna zawsze polega na tym, że chwytamy się jakichś nośnych haseł. Oczywiście do kogo to przemawia? No przemawia do y, środowisk skupionych w rodzinie Radia Maryja. One nie są y, właściwie tak liczne. No, ale dzisiaj żyjemy w sferze medialnej i wszystkie, y, właściwie wszystkie media poświęcają temu uwagę i sądzę, że to jest także to, czego, y, czego chyba nie chcieliby ani ojciec Rydzyk, ani arcybiskup Jędraszewski, żeby stawali się przedmiotem ustawicznej krytyki. Szkoda, że ta krytyka przychodzi tylko z zewnątrz, a tak mało jej z wnętrza samego Kościoła.
Profesor Andrzej Zoll i ojciec Górzyński zaangażowani są w projekt Kościół Wolny od Polityki. To ma być, to jest taka szeroka kampania informacyjna, społeczna. Jak ksiądz profesor sądzi, odniosą pożądany skutek? Ten komunikat Kościół wolny od polityki ma szansę się przebić i zafunkcjonować, niezależnie od no, stanowiska episkopatu, stanowiska, y, które brzmi dobrze, ale niewiele z niego wynika.
Ja tu nie widzę, ja tu nie widzę sprzeczności pomiędzy właśnie Kongresem Katoliczek i Katolików a episkopatem.
Mhm.
Raczej widzę no, kilku biskupów, którzy byli wczoraj na Jasnej Górze, którzy robią rozrabiacką robotę w Kościele i którzy być może mają dobre intencje, chcą służyć ojczyźnie, odwołują, odwołują się często do tej retoryki bogojczyźnianej. Czy ta zasada Kościół wolny od polityki ma szansę? Oczywiście, że ma szansę, ale potrzeba wiele przemian mentalnościowych i jakiegoś też, myślę, że no, doświadczenia samego dna. Jeszcze Kościół go nie doświadczył. Mianowicie no, takiej sytuacji, kiedy y, po prostu y, kościoły naprawdę będą puste. Ja nie wiem, czy to <laughs> będzie y, dramat. To może być jakiś nowy y, początek. Także y, na krótką metę patrzę pesymistycznie, ale w dalszej perspektywie tak. Oczywiście kościoła masowego, jaki był jeszcze do niedawna, najprawdopodobniej już w Polsce nie będzie. No ale to nie kto inny, tylko papież Benedykt mówił, że rolą chrześcijan jest być kreatywną mniejszością, a nie współrządzić, czy też y, korzystać y, z apanaży władzy.
Ksiądz profesor Alfred Wierzbicki, etyk, teolog, gość.
A jeśli, mordo, chcesz się wozić mercem i lubisz czasem dotknąć kogoś w śmieszne miejsce, zostań księdzem, bo nawet jak chwycą cię za rękę, to możesz zmienić parafię i problemu nie będzie. Natomiast jak większe masz ambicje, klawo, możesz żyć jak pączek w maśle, na każdym kroku kłamiąc i brać łapówki non-stop, lecz pamiętaj, by ich nigdy nie wpłacać na konto. D to E to O.